Dzień dobry, Renata z kanału Niecodziennik. No i nastał nam nowy rok i z tej okazji życzę Wam, aby ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok nie był gorszy od poprzedniego, aby spełniały się nasze życzenia, nasze marzenia, nasze oczekiwania. Życzę, aby każda chwila, nawet ta zwykła, stawała się niezwykła, nawet ta codzienna stawała się niecodzienną. Życzę też, aby z tego, co zasiejemy i w ogrodzie, i w sercu, zebrać obfite plony radości, szczęścia i spokoju, moi drodzy. Oczywiście, jak zawsze, nowy rok jest okazją do podsumowań, a także do snucia planów na przyszłość. I dzisiaj kilka słów na ten temat chciałabym Wam powiedzieć, ale może sobie usiądę, żeby było mi po prostu wygodniej. Napiszcie mi w komentarzach, czy robicie postanowienia noworoczne, bo ja niekoniecznie, aczkolwiek oczywiście planuję sobie to, co bym chciała w kolejnym roku uzyskać, to, co bym chciała zrobić, ale nie nazywam tego postanowieniami noworocznymi, bo wiadomo, jak to z tymi postanowieniami jest. Natomiast plany zapisuję sobie w kalendarzu. Na każdy rok zakładam sobie kalendarz, bardzo lubię taką formę organizowania sobie jak gdyby no, swojej takiej przestrzeni, tak? Tego, żeby mieć wszystko uporządkowane, żeby zapisywać sobie różne ważne terminy, ale także takie kalendarze są dla mnie też swoistymi dziennikami, bo w nich zapisuję to, co każdego dnia się zdarzyło, jeżeli oczywiście coś się zdarzyło takiego, co jest warte zapisania. Podczas wyjazdów na przykład też zabieram ze sobą takie kalendarze i zapisuję sobie, co danego dnia się na wyjeździe wydarzyło. To później jest świetna pamiątka, a także czasem przypomnienie, jeżeli potrzebujemy sobie przypomnieć coś, co właśnie miało miejsce, a nie bardzo już nam pamięć dopisuje, no to wystarczy zajrzeć i już wiemy, czym podróżowaliśmy, za ile i takie szczegóły właśnie w takich swoich notatkach zapisuję. W kalendarzach także zapisuję na końcu właśnie każdego kalendarza, mam takie swoje plany na dany rok zapisane i później sobie w trakcie roku odhaczam, co mi się udało uzyskać, a stawiam minusy na koniec roku przy tych zadaniach, których się nie udało zrealizować z różnych względów. Więc do postanowień noworocznych podchodzę tak bardzo na luzie, niezobowiązująco, owszem, wypisuję sobie, ale nie tak, że to musi być i już, i kropka, bo wiadomo, że życie lubi pisać swoje scenariusze i nie zawsze wszystko nam wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. E, oczywiście korzystam też z kalendarza w telefonie, bo jeżeli coś na bieżąco tam trzeba sobie zanotować, to też w telefonie notuję. Ale oprócz tego te notatki z telefonu przenoszę sobie też na papier, bo bardzo lubię taką formę. Tak jak mówię, to nie są tylko kalendarze, to są swoiste dzienniki, pamiętniki, można byłoby powiedzieć.
do których też zaglądam. Teraz aktualnie wybieramy się w podróż i zajrzałam sobie do kalendarza z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo były mi potrzebne notatki właśnie z tamtej podróży, z tego roku, żeby sobie zaplanować tę podróż, w którą się aktualnie wybieramy, więc to po prostu jest taki praktyczny sposób na to, żeby gdzieś tam sobie pamięć odświeżyć. Mam już oczywiście założony kalendarz na bieżący rok, dwa tysiące dwudziesty szósty, a w nim zapisane plany na ten rok, jak również jakieś ważne dla mnie na ten moment terminy. I z czasem kalendarz stanie się dziennikiem, stanie się pamiętnikiem. Jeżeli chodzi o inne sprawy, no to oczywiście w kalendarzu sobie zapisuję, żeby nie zapomnieć, że trzeba dbać o zdrowie, trzeba dbać o relacje towarzyskie, że trzeba spróbować może zastosować jakąś dietę, a przynajmniej ograniczyć słodycze. Takie rzeczy też sobie zapisuję, żeby jak zerknę, no to żeby sobie o tym przypomnieć. A co w tym nowym roku mamy w planie? No oczywiście zaraz w lutym trzeba będzie zaczynać siewy rozsad, bo ogród czeka. Więc takie ogrodnicze plany. Jakichś wielkich nie mam, po prostu chcemy utrzymać to, co mamy. Trzeba będzie pewnie coś odmalować, coś odremontować, bo wiadomo, że no to, z czego korzystamy, to co używamy, się z czasem zużywa i to będzie wymagało od nas trochę uwagi. No już od dwóch lat odkładamy mm, taki mini remont w mieszkaniu. Jeżeli uda nam się w tym roku go przeprowadzić, to oczywiście będziecie mieli relację na moim kanale. A co do kanału, to mm, zachęcam Was do śledzenia moich filmów, bo oczywiście planuję, jeżeli zdrowie pozwoli, okoliczności na to, żeby kontynuować nagrywanie i publikowanie filmów. Oczywiście wiosną, latem będą to głównie filmy ogrodnicze, natomiast teraz, zanim jeszcze do ogrodu nie wychodzimy, to planuję jakieś filmy nagrywać w mieszkaniu, czy to jakieś kulinarne, czy też może jakieś ym, takie typu pogadankowego. Na przykład chciałabym nagrać film o tym, jak to jest być na emeryturze. Już mogę się na ten temat wypowiadać, bo już trzeci rok z emerytury szczęśliwie korzystam. Oczywiście chciałabym też nagrać kilka filmów z naszej planowanej podróży, więc napiszcie mi w komentarzach, czy jesteście zainteresowani taką tematyką. I w zasadzie na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz życzę wszelkiej pomyślności w nowym roku. Do zobaczenia w kolejnych filmach.